Cześć, witajcie w dwudziestym ósmym odcinku od Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj ze mną tylko pan Kowal.
Siemano.
W tym odcinku taki nietypowy, nic w polu nie robimy. Bierzemy się za sprzedaż naszych upraw niektórych i wywozimy niektóre uprawy na y, pociągi. Także wiesz, y, panie Kowal, który ciągnik bierzesz? Swojego Maseja?
Ty ja.
To weź swojego Maseja, jedz tutaj, mamy takie dwie przyczepy, tutaj pełne jęczmienia. Widzisz te, te największe, czarne.
Mhm.
One są jęczmienia załadowane, a ja biorę y, klasa, bo dawno nie jeździłem, a jak widzicie bardzo ładnie wszystkie ciągniki i sprzęty pochowane. Y, dobra, to ja zbiorę y, klasika.
Wręcz bym powiedział, się całują.
Mm.
<laughs>
Podjemiało, nie? No i no w sumie dostaniesz na odcinek Dzień Kobiet, także no, wiesz. Wypada to wypada, no.
Dzisiaj?
Więc od razu będę montował i zacznę rzucać sobie, nie?
O.
No, czy ja tu wyjadę, nie? Ale dobra. To jak jakaś kobieta ogląda, to to tam wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet, prawda? Będziemy tacy mili, nie?
Prawda.
Prawda?
Prawda.
Prawda? Dobra, wyjeżdżam, udało się. E, jedziemy.
Gdzie to wywozimy?
E, wiesz co? E, na który? Ile ty masz tam tam?
dwadzieścia siedem.
Chcesz jechać pierwszy, czy ja mam jechać pierwszy?
Idź pierwszy.
No. To chodź, jedziemy na tamten. E, mają trochę ciężej, bo on jest zepsuty. Na, wiesz gdzie? Jedziemy na polu number trzydzieści pięć. Albo nie, w sumie nie, mamy bliżej na pięćdziesiąt sześć tam. To, we, to prowadź mnie do stajenki, o.
To prowadź.
Dobra, jedziemy.
Ty, ale to jest. Jęczmień zmoknie, kuźwa. <laughs> U ciebie.
Da radę, nie? A ja mam jęczmień? Nie, nie wiem, jęczmień albo owiec.
Co to masz?
<laughs> Ja nigdy tych dwóch upraw nie ogarniam. Hmm.
Takie kreseczki masz u góry zielone?
Nie. To mam jęczmień.
A to owiec. Nie, owiec. Ja mam jęczmień.
Aha, dobra, dobra. Ty czekaj. Nie, muszę to sprawdzić, bo mi to nie daje spokoju. Ja jadę z jęczmieniem. Też. O, tu nasze jedno pole, jak widzicie wapno, będzie trzeba je na wiosnę ogarniać. Miałby, live'a nie było w niedzielę, bo powypadało kilka rzeczy, a takie duperele, są to tamto. E, miała być dzisiaj akcja kukurydza nagrywana, czy tam w sobotę, w niedzielę, no ale nie pykło też. Ale spokojnie, wszystko będzie w swoim czasie.
Będzie taki odcinek miszmasz, będzie tu wszystko i nic, będziemy dużo rzeczy robili. Eee, zarabiali pieniądze, mamy dobrą cenę dwa tysiące sześćset z hakiem za rzepak. Więc ja pojadę... Yy, gdzie to się wyładowuje, bo ja nigdy nie wiem.
Mm.
Tutaj, dobra, widzę. O. Aż, wiado-, aż wiadomości zostaje prywatne, także no, ciekawie.
W prawo.
Ciekawe życie się zapowiada, chłopaki. Trochę sąsiadów, patrz, skład jest nas pięciu, sześciu sąsiadów do grania, a zostaliśmy dwójkę teraz, nie?
Hm.
No ale, czekaj, trzeba zrobić screenshota. F, F dwanaście. Dobra, szybkie fota. To za ten czas możesz wziąć inny traktor i podczepić yy, tą... Co tam jeszcze są? Tam jeszcze jest jeden zestaw chyba, nie?
Mm. Mm.
Przecież to te, wiesz. A e, sprawdź te małe przyczepy felgerki, co ma naładowane. Mi się wydaje, że coś w nich jest.
Ty żeś streama nie rozpoczął? <laughs>
Czemu?
No bo takie lagi się zrobiły.
Nie strasz, człowieku.
<laughs> Eee, Fortuna jest załadowana.
Nie. Chyba nie. A te dwie felgerki stare? Nie, bo przecież ja mam Radeonę nagrałem, kartą swoją nagrywam, nie?
No.
Jezu, czemu?
A tu
Boże, ja to sypię przez ten... Przez ten na końcu ta syp, a nie...
muszę podczepić traktor, żeby zobaczyć, bo są te zaciągnięte.
Dobrze, nie ma problemu, weź jakiś traktor.
O, ciekawie by było, jakbyś streama rozpoczął. <laughs>
Hmm? Dobra, ja wyjeżdżam. O kurwa, o kurde.
E, nic na nich nie jest.
Nie ma? No to zostały tamte już tylko.
Mm-mm. Tylko Fortuna.
No to weź jakiś traktor z fortuną i dawaj tu.
Mm-hmm.
I ja biorę pociąg i ja wtedy sprzedam. Ej, ja, bo ja mam ostatnio problemy z tym pociągiem, że on mi trochę... O, czekaj, coś nie załadował jeszcze, dobra. O, mamy tutaj dwadzieścia dwa i pół tony jęczmienia, ładujemy cały rzepak, pięćdziesiąt osiem ton.
A to wezmę Johna.
A Oskar będzie dumny.
Tego od kuchni. <laughs>
Mm. Boże, tyle motogodzin na czaskę już kombajn. Ej, ten pociąg, że to już hit. Kurde, ja nie jadę tutaj na ten, jadę na ten drugi, bo już mi się trzy razy zbugowało to, że sprzedałem w tym miejscu, w którym wyładowywałem i nie mam ochoty, żeby to się czwarty raz zepsuło. A pieniądze są potrzebne. Później w sumie pójdziemy wełnę trochę poogarniać, poładujemy.
Pełna droga. Właśnie szczególnie jak robisz w ogóle na ciuchy.
No, wiemy. E, tak, no ja teraz sprawdzę, czy mamy, jest dobra cena za sałatę? trzy dwieście, nie, a za miód? Gdzie jest miód?
A wiesz, że tutaj na tej, na tej mapie tutaj sąsiadów możesz okradać?
Czemu?
<sniffs> A jak masz pole siedemdziesiąt jeden, nie?
No.
I masz tam misję na koszenie trawy, e, no to robisz sobie belę kiszonki. No a potem po prostu kontrakt oddajesz, a te belki są twoje, nie?
No, to już wiemy, co będziemy w przyszłości robić.
<laughs> Da się naprawdę na tym zarobić dużo.
Wiesz, na kieszonce zawsze się dawało, nie?
Testowałem.
Dużo zarobić.
No.
O, to w kolejnym odcinku dwudziestym dziewiątym będą nowe nabytki i już pierwsze prace wiosenne. A będą fajne, ciekawe będzie. Zostaniesz chować sprzęt do, twój, do twojego traktora. Cieszy się? Ale dasz mi chwilę nim pojeździć najpierw.
Mhm.
Nie, że to tam, ale wiesz. No i sto pięćdziesiąt pięć tysięcy za yy, rzepaczycho, więc w końcu jakieś saldo mam. Dobra. Ty tam pojechałeś? Yy...
Dojeżdżam.
O, dobra, jak widzicie, tu nasza produkcja, jedna, sprzęt starszy stoją, prasa tu stoi, tu jest trochę syf, ale no.
A tamte wyładowałeś?
E, sorry, zapomniałem. Nie bij.
A.
Tu ile mamy kiszonki? sto trzydzieści cztery, tutaj cały czas będziemy dawać. O, dwie palety tkanin, yy, Boże. Mm, wyprodukowały się. Mm, także trzeba ubrania dać, o. Się produkowały. Jeszcze idę po jedne. Ej, w sumie ty tam wysypujesz już, jo?
Mhm.
To wiesz co, wrócimy na gospę, załadujemy zestawy i ja włączę nagrywanie, przewiniemy trochę czasu i włączę, jak pojedziemy drugi zestaw. Co ty powiesz?
Mhm.
Bo co nam zostało jeszcze do sprzedaży? Yy, do sprzedaży nam zostało tak, no miód, sałata, ubrania, ale to, to, to nie na razie. Soja, ale to jest lipiec, sierpień. dwadzieścia ton sorga to jest, no dobra cena na jęczmień, no za jęczmień będziemy mieli czaskane pieniądze. No i ja jak owiec był jechał, yy, ty jechałeś z owcem?
Mhm.
No też owiec, no to wiecie.
Kurde, nie sprawdź. Aha, jeszcze jajka. A jaka jest cena za jajka? cztery pięćset, a jaka jest naj... Eee, ty, jeszcze jajka pojedziemy sprzedać teraz, dobra?
Mhm.
Bo jest git cena, a cztery pięćset za jajka. Wiem, że może być pięć tysięcy, ale nie opłaca się chyba czekać, nie?
Mm.
Nie, bo jajka są taką... Jajka mają takie zwalone, że oni raz potrafią mieć dobrą cenę, a raz potrafią w ogóle nie mieć ceny. A ja chcę sprzedać jajka, bo nam zalegają, więc... Następnym razem w sumie jak zobaczę ten odcinek, to się zapamiętam, czy, czy cena była dobra, czy nie. Yy, dobra, ja biorę pick-upa. Chodź tu pick-upie, mój kochany.
Ale to zostawić to na razie tu ciągniki?
Wiesz co, jednym możesz jechać, a my z dwoma zjedziemy zaraz.
To biorę masę ja swojego.
Jasne. Masz prawo, to bierz. O, jak widzicie, tutaj sprzedałem tylko takie sprzęty, headery, e, Boże, wózki z headerami, opryskiwacz, rozsiewacz, kombajn do buraków. O kurde, o fucking shit, my tych jednak mamy trochę tego. E, a gdzie to trzeba jechać? Jaja. E, Johnson. E, gdzie to jest? Tam, znienawidzę tam jeździć. Dobra. Dobra.
Ale mi tu Wixa w traktorze leci.
Wixa, Pixa. Ty, Fil e, Boże, Filip, e, Kowal. Ty jak, o, jak osłon ładnie pokłada, jak dojedziesz, co nie?
Hmm.
To weź jakiś traktor, podczepisz taką przyczepę i pojedziemy jaja całe świat, bo ja ich nie wezmę wszystkich, nie?
Mhm. Okej.
Bo... Nie, ja już nie ładuję więcej. Ja, znaczy może bym wziął więcej, ale to jest tak dziwne będzie. Ty masz trzy palety. Chociaż bym to wziął na raz. Nie, nie ryzykuję. Dobra, próbować. Czekaj tu. Nie, no dobra, sp dobra, spróbuję na razie, może się uda. Kowal, nie chowaj tych przyczep. Yy, potrzeb...
Co z nimi?
Yy, sprawdź, czy mamy coś w silosie jeszcze. Mamy chyba jeszcze coś nasze. A nie, soję chyba tylko. Bo jęczmień jest cały zawieziony i owiec. To nie, to chowaj, dobra, chowaj. O, mamy dziewięć tysięcy pięćset, dziewięć i pół tysiąca. O kurde, to fajne. Yy, karambol, ale no. O, tu jedno pole.
To tam kowal u ciebie. Jak tam dzisiaj miałeś? Kurwa ma. Tak nie chłopaki.
A nic, pomału.
Pełno do przodu.
O, jutro szkoła do długo.
Do której?
O szesnastej będę w domu dopiero.
No kur... no tak podobnie. Chociaż nie, to idę na dziesiątą. Na dwie lekcje i do domu. To jest jakieś pierwsze przed pierwszym będę w domu.
<laughs>
Co?
Jak to wygląda? Kiedy z tymi jajkami.
No co, no pick-up musi spłacać się i wróci do... Tylko, że...
Tam miód jak tam z ceną?
Y, o kurwa. Y, nie róbcie tak, moi drodzy, mili widzowie. Dziękuję za sto cztery suby, w ogóle nie powiedziałem, ale nie róbcie tak jak, nie jedźcie tak jak ja. Jedźcie przepisowo ostrożnie. Y, ogląda, robicie to na własną odpowiedzialność.
Miód też. trzy tysiące czterdzieści.
To jest to za mało.
To nawet nie wiem, po ile miód nie sprzedawany.
O, Esma napisał. No nie wierzę, popatrzyłem pierwszy raz w telefon od x czasu i wjechałem w coś.
To czekam na ciebie i pojedziemy po te dwa zestawy.
Jo, ale to jak włączysz nagrywanie i dogramy, jak będzie jeszcze inna cena do sprzedaży, nie?
Mhm.
Bo ja bym ten jęczmień chciał sprzedać jeszcze. Damy taki zrobić odcinek typowo zarobkowy. E, mogę patrzeć, jak tam cena za tkaninę jest?
Mhm.
Nie za tkaninę, za ubrania już.
Kanina siedem tysięcy czterysta trzydzieści.
To jest git cena, a ubrania?
Ubrania dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt dziewięć i rośnie do góry.
dwadzieścia?
Mhm.
Dobra, jeszcze dwieście, jeszcze zastanawiam dwadzieścia i skakuje. Ja pierd... <gasps> O Jezus. Mój Jezus kochany. To było zły pomysł ja z tymi wszystkimi paletami jajek, nie? One już pięć razy zostały poczaskane. No ale dobra. Nie! E! O, cześć Kowal, to co robisz?
No, przyszłem. <laughs>
Przyszedłem zobaczyć, co robię.
Tak.
Czy ja mam zarobić jakieś pieniądze? Gdzie się jajka wypierdziela? Tu chyba, nie?
Mhm.
O, idzie.
Odepnij pasy. Te skóry sprzedaję w ogóle? Co?
Ta. Nie dotykaj, bo zepsujesz je.
Nie dotykam.
Idealne pieniądze. Dobra, to my widzimy się po jakimś cięciu, a jak nie, to... Do... Nie, no widzimy się po cięciu. O, witajcie po przerwie. O, widzicie szlaban. Jesteśmy zapełnioni pięćdziesięcioma tonami owsa, yy, jęczmienia, dwudziestoma czterema owsa. Niestety kowala nie ma, bo już poszedł spać, a my jedziemy to sprzedać. I co? No i taki nietypowy odcineczek dzisiaj będzie ze sprzedaży do wszystkich upraw, ale nie wiem, zastanawiam się, muszę poszukać.
Brakuje yy, mi ston of, brakuje mi pszenicy, nie wiem gdzie jest reszta jęczmienia. Mam tylko pięćdziesiąt ton, a powinno być siedemdziesiąt ileś. Nie wiem jak to się stało. A tu nasze piękne pole zamarznięte. Kompletnie nie wiem gdzie jest pozostała część jęczmienia. Ale dobra, no może się pomyliłem, tak czasami może być, że człowiek się nie wie, może pomylić, ale nie wydaje mi się, że się pomylił, ale no. A Pawlik odpisał, trzeba mu odpisać. I także rzucam ten odcinek coraz. Takie szybkie dogranie części, zobaczymy. Nie wiem, kompletnie nie wiem gdzie jest reszta ton, a wydaje mi się, że jeszcze powinna być pszenica. Nie wiem gdzie jest pszenica, no ale dobra. Nie gadajmy na razie o takim czymś, jedziemy sprzedać i zarobić pieniądze. Gdzie jest reszta pieniędzy? sto tysięcy, sto z hakiem oddałem, bo mamy, już mamy teraz milion kredytu, a nie milion sto z hakiem. Oraz... Czekajcie, kuź, dobra, jadę to sprzedać. Oraz ten, yy, za trzydzieści tysięcy karmy musiałem kupić dla naszych świneczek, dobra. sto dwadzieścia ton, sto dwadzieścia tysięcy przyszło. Także dobra, ja będę się żegnał, mamy sto sześćdziesiąt osiem tysięcy. W sumie dobra, jeszcze od zakończenia, żeby nie zapomniał spłacić. Mm. Dobra, sześćdziesiąt osiem tysięcy, także no. Był ze mną Kowal, ale już niestety go nie ma. Zostawcie łapkę, suba, taki. Myślę, że raz na jakiś czas będą takie odcinki, że tylko sprzedaży. Trzeba takie coś mieć. Pieniądze jakieś fajne są. Tkanina, wszystko wełna produkuje się, także no. Soję mam sześćdziesiąt pięć ton, o, za soję zarobimy dobre pieniądze, także nie ma ceny za sorgo, nie ma. Także dobra, do następnego, trzymajcie się, zostawcie łapkę, subę, wbijajcie na naszego Discorda, oczekujcie na live'y i oglądajcie odcinki. Napiszcie hashtag jakiś i przypnę serduszko jeszcze raz wszystkim kobietom, wszystkiego naj-, najlepszego i do następnego, trzymajcie się, siema.